Bo Bełchatów jest najbardziej zagrożonym w całej Polsce miastem przez Zielony Ład.
Jestem głęboko przekonany, że polscy politycy powinni dbać przede wszystkim o polskie interesy, a nie o interesy zagraniczne. Ja nie chcę rządzić twoim życiem.
Jak nie? A jeżeli ja jestem gejem i chcę na przykład zawrzeć małżeństwo i adoptować dziecko?
Możesz w swoim życiu robić, co chcesz.
Sławomir Mentzen, polityk, przedsiębiorca, kandydat na prezydenta. Człowiek ciekawy, ale też kontrowersyjny. Organizuje eventy z piciem piwa,
Przywitajcie Sławomira Mentzena! Dobry wieczór Państwu.
smaży jajecznicę w kanale Zero,
Zaczęliśmy dobrze.
Tak, mówisz?
Tak mi się wydaje.
Dobra. Czekaj, w międzyczasie podejrzewam, że to trzeba rozbębać.
I to jest dopiero program pod tytułem Mentzen grilluje.
Ale będę jeszcze musiał ręce potem umyć w jajku, wiesz?
Dobrze, zaczekamy.
no i ewidentnie jest fanem hulajnóg.
Co ciekawe, fani Mentzena zrobili składkę na hulajnogę elektryczną, dzięki czemu ich kandydat nie musi już biegać.
Na ulicy w mieście gwar, ludzie krzyczą wielki czar.
Natomiast z mojego punktu widzenia jest przede wszystkim biznesmenem i doradcą podatkowym. I na tych aspektach chciałbym się skupić. Sławomir Mentzen w połowie dwa tysiące dwudziestego czwartego roku wypuścił swoją spółkę zajmującą się księgowością, doradztwem podatkowym i prawnym na giełdę, tak żeby każdy chętny mógł sobie kupić jej akcje. Póki co, co prawda, na tak zwaną mniejszą giełdę, czyli na rynek New Connect, e, natomiast zapytacie, Daniel, no i co z tego? Otóż parę tygodni temu pokazało się mnóstwo artykułów, mnóstwo informacji prasowych o złej kondycji spółki Sławomira Mentzena w trzecim i czwartym kwartale roku dwa tysiące dwudziestego czwartego. Natomiast dzisiaj już jesteśmy po zamknięciu, po zamknięciu całego roku, mamy informację, jak spółki Sławomira Mentzena poradziły sobie w całym dwa tysiące dwudziestym czwartym. No i właśnie dzisiaj chciałbym Tobie przybliżyć tą wiedzę. Przerwa autoreklamowa. Jeżeli jesteś prezesem, prokurentem, wspólnikiem bądź udziałowcem spółki z o o, spółki akcyjnej, spółki jawnej bądź spółki komandytowej i Twoja spółka szuka kredytu obrotowego, linii w koncie, inwestycyjnego bądź hipotecznego, zapraszam Cię do skorzystania z moich usług. Pod filmem znajdziesz link, przez który możesz się ze mną skontaktować, porozmawiamy, zobaczę, jaką masz sytuację i pomogę Twojej spółce uzyskać kredyt. Tyle ode mnie, wracamy do materiału. Mentzen spółka akcyjna, bo tak de facto nazywa się ta spółka, za cały dwa tysiące dwudziesty czwarty osiągnęła następujące wyniki. Przychód, czyli to, co zarobiła, co zapłacili klienci, dziewiętnaście milionów złotych. Zysk, czyli to po wszystkich kosztach, co zostało na tak zwane do ręki, ponad osiemset tysięcy złotych.
Są też tutaj trzy ciekawostki. Pierwsza jest taka, że w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku z bilansu spółki zniknął grunt o wartości milion siedemset tysięcy złotych. Co się z nim stało? Czy został sprzedany, czy został zamortyzowany, a może jakakolwiek inna rzecz się z nim stała? Tego niestety sprawozdanie nie wyjaśnia. Druga ciekawostka, e, spółka w dwa tysiące dwudziestym czwartym posiadała ponad osiemset pięćdziesiąt tysięcy kredytów. Nie ma niestety informacji, od kogo były te kredyty. Czy to kredyty z banków, czy kredyty z jakichś prywatnych firm, od osób prywatnych, a może pan Mentzen w swojej własnej spółce pożyczył pieniądze na dalsze działania. Tego sprawozdanie nie wyjaśnia. I najciekawszy smaczek, numer trzy, e, spadki. Przychody spółki Mentzen w stosunku do roku jeszcze poprzedniego, czyli dwa tysiące dwudziestego trzeciego, wyniosły dziesięć procent. I to jest w miarę ok. dziesięć procent w prawo czy w lewo nie robi tutaj jakiegoś tam wielkiego halo. Natomiast spadek zysku w stosunku do tego, jaki był w dwa tysiące dwudziestym trzecim, wyniósł, uwaga, siedemdziesiąt trzy procent. Jest to bardzo, bardzo duży spadek zysku rok do roku. Co o tym wszystkim sądzę? Czy grupa kapitałowa Mentzen spółka akcyjna upada?
Nie.
Spółka nie upada, nie bankrutuje, jest ok, ma się dobrze. Zarobiła przecież na czysto osiemset tysięcy złotych. Umówmy się, kto z nas by nie chciał w ciągu roku zarobić na czysto do kieszeni osiemset tysięcy złotych. Poziom przychodów też jest zadowalający, klienci nie uciekają, widać, że są chętni na usługi spółki pana Mentzena. Reasumując, jest naprawdę ok. Pytanie z drugiej strony, czy jest się z czego cieszyć? Też niespecjalnie, jak mam być szczery. To znaczy wyniki są ok, ale nie są one jakieś po-, jakoś powalające. Jak to się mówi, e, no czterech liter nie urywają. E, dodatkowo kwestia tego, jak, e, akcje pana Mentzena były reklamowane. Jeżeli ktoś kupując akcje myślał, że kupuje bolid Formuły pierwszej, duże emocje, duże prędkości, wiraże, przeciążenia, no to może się zdziwić, no bo dzisiaj otrzymał spokojnego minivana z silnikiem benzynowym jeden sześć, który na spokojnie przywozi jego i jego dzieci z punktu A do punktu B. Spokojnie, stabilnie, ale bez emocji i bez żadnych przyklasków. Tak mniej więcej oceniłbym dzisiaj sytuację spółki Sławomira Mentzena. A ty co sądzisz o spółkach Sławomira Mentzena? Czy to dopiero start jego dobrej passy w biznesie, czy może już wygaszanie i powolny upadek marki Mentzen w Polsce? Daj mi znać w komentarzach. Tymczasem dziękuję za obejrzenie i do następnego filmu.